Cześć! Dzisiaj zajmiemy się pojęciem, nie pojęciem, ale rysowaniem linii w programie Z W C A D. Zapraszam. Aby rozpocząć rysowanie linii, mamy dwie możliwości. Albo możemy wybrać polecenie z zakładki Rysuj linia, albo możemy też skorzystać z wybierania dynamicznego, wprowadzając literę L z klawiatury, zatwierdzając ją Enterem. W tym momencie możemy określić pierwszy punkt naszej linii, wskazując kursorem w dany punkt na rysunku, zatwierdzając lewym przyciskiem myszy. Następnie przesuwamy, gdzie chcemy naszą linię, aby się kończyła i również zatwierdzamy lewym przyciskiem myszy. Jak widzimy, linia może się dalej rysować, jednak kończymy wprowadzanie polecenia prawym przyciskiem myszy lub klikając Escape. Ok, mamy narysowaną linię. Jak jednak widać, jest ona mało precyzyjna. Nie znamy jej długości ani kąta, pod jakim została narysowana. Wybierzmy jeszcze raz polecenie, stosując to samo wybór, o którym wcześniej wspomniałem, z zakładki, z klawiatury lub powtarzając ostatnie wprowadzenie w polecenie prawym przyciskiem myszy. Ok, klikamy pierwszy punkt naszej linii. Przypuśćmy, że chcemy, aby ona miała długość w tym momencie, na przykład tutaj sto. Wpisujemy z klawiatury sto, klikamy Enter, Escape, kończymy wprowadzanie następnej linii. Jak widać, mamy linię dokładnie o długości sto. Jednak nadal jest to mało precyzyjna metoda. Spróbujmy narysować kwadrat o boku na przykład dwieście, tak aby jego początek był dokładnie w punkcie zero zero układu naszych współrzędnych. Zaczynamy wprowadzanie L, Enter i w tym momencie, aby nie klikać starając się celność dokładnie w punkt zero zero, możemy wprowadzić dokładne współrzędne, czyli zero przecinek zero. Potwierdzamy Enterem. Mamy w tym momencie dokładnie początek naszej linii. Ma ona być teraz dwieście na osi X, czyli wpisujemy dwieście przecinek zero, zatwierdzamy. OK. Mamy już jeden bok naszego, nie prostokąta, bo ja chcę kwadrat akurat narysować. OK, dobra, ale wiemy, o co chodzi. Teraz chcemy, aby to szło w górę dokładnie również o dwieście. Jak widać, ciężko ustawić, żeby to szło równo, a więc w tym momencie na osi X ma być zero, ale dwieście na Y, a więc zero przecinek dwieście zatwierdzamy. Mamy idealnie dwieście. Teraz co dalej? Yy, teraz na osi X-ów nasza linia ma się cofnąć o dwieście, czyli wpisujemy minus dwieście, przecinek i w tym momencie po przecinku podajemy wartość zero, ponieważ odnosimy się już do punktu, w którym skończyła się nasza linia, czyli nie idziemy w dół, tylko ma to być równo z końcem, czyli w tym momencie zero. Enter.
Aby wróciło nam to do samego początku, możemy dojechać w tym momencie i jak widzimy, pod-, podświetlił nam się już kwadracik, który możemy kliknąć, aby zamknąć, lub wprowadzić z klawiatury to samo, czyli w tym momencie oś Y nam się nie zmieni, ale X nam się zmieni, gdyż będzie minus dwieście przecinek zero enter. I jak widzimy, o, źle wpisałem, ale ok, mamy w tym momencie kwadrat. Przepraszam za literówkę. Czyli jak widzimy, wprowadzanie linii naszych współrzędnych zaczyna się od końca narysowanej linii. Jeszcze raz narysujmy sobie jakąś linię w tym momencie. Ok. I teraz wprowadzanie współrzędnych nie tyczy się tego punktu tutaj, tylko od tego, gdzie skończyliśmy rysować naszą linię. Czyli teraz, jeżeli wpiszemy dwieście, dwieście, to nasza linia się narysuje dokładnie dwieście na osi x oraz dwieście na osi y. A więc wpiszmy to dwieście przecinek dwieście. dwieście. OK. Kończymy polecenie. Jak widzimy, dokładnie tak się stało, jakie było nasze zamierzenie. Jeżeli byśmy chcieli narysować linię pod jakimś kątem, możemy to zrobić też w prosty sposób. Rozpoczynamy polecenie rysowania linii, klikamy pierwszy punkt i w tym momencie wciskamy z klawiatury znak ostrego nawiasu, a więc Shift z przecinkiem. W tym momencie możemy podać, pod jakim kątem chcemy rysować naszą linię. Przypuśćmy, że ma to być kąt czterdziestu pięciu stopni. Wpisujemy zatem czterdzieści pięć, potwierdzamy Enterem. I jak widzimy, nasza linia będzie się już rysować tylko i wyłącznie zgodnie z kątem czterdziestu pięciu stopni. Ma mieć ona, przypuśćmy, trzysta długości, więc wpisujemy trzysta, potwierdzamy Enterem. OK, mamy linię dokładnie pod kątem czterdziestu pięciu stopni o długości trzysta. Jak pewnie zauważyliście, specjalnie nie mówię tutaj jednostek, gdyż każdy rysuje w swoich jednostkach. Wiadomo, że on, są one ustawione w programie, gdzie możemy to sprawdzić w opcjach, klikając O P Enter i tam będziemy zaznaczać jednostki. No, akurat standardowo w Z W C A D ustawione są jednostki w milimetrach, ale ja przeważnie tak czy inaczej rysuję w centymetrach, więc później to odpowiednio skaluję sobie, ale o tym wszystko dowiecie się później tak naprawdę. Ok, więc mamy linię narysowaną. Jakie mamy możliwości edytowania tej linii? Po zaznaczeniu linii możemy ją zaznaczyć najeżdżając na nią oraz kliknąć lewym przyciskiem myszy, odznaczamy Escape'em. Jeżeli chcielibyśmy zaznaczać w inny sposób, możemy stosować dwie metody. Zaznaczanie klikając myszką, lewym przyciskiem myszy i z prawej do lewej anulujemy Escape'em lub z, le-, z lewej do prawej. Jaka jest różnica w tym zaznaczeniu? Jak widzimy, w jedną stronę był nasz kwadrat prostokąt do zaznaczenia zielony, w drugim jest on niebieski.
Mianowicie, jeżeli będziemy zaznaczać z prawej do lewej, to tylko jak w każdym przypadku, jak nasz prostokąt minimalnie najedzie na nasz obiekt, ulegnie on zaznaczeniu. Odznaczamy escape'em. Jeżeli natomiast zaznaczamy w drugą stronę, musimy cały nasz obiekt zawrzeć w danym prostokącie, aby uległ on zaznaczeniu. Czyli jeżeli przejedziemy tylko stąd tutaj, jak widać, nie jest cały nasz obiekt zaznaczony i w tym momencie on się nie zaznaczy. Abyśmy zaznaczyli tą linię w ten sposób, musimy zaznaczyć ją całą i w tym momencie tylko ona ulegnie zaznaczeniu, gdyż te dwa elementy nie były w tym prostokącie i nie uległy one zaznaczeniu. Ok. Mamy zaznaczone. Klikając teraz na przykład na środek naszej linii, lewym przyciskiem myszy, możemy ją dowolnie przeciągać w górę, w bok, w dowolne miejsce lub wpisując z klawiatury zadaną odległość, na przykład pięćdziesiąt, potwierdzając Enterem, przejechało. Jeżeli zaznaczymy końce naszej linii, możemy ją w tym momencie wydłużać, zmieniać jej kąt, dowolnie ją edytować. Oczywiście anulowanie polecenia jest zawsze za potwierdzeniem Escape'em. Ok, tak więc wiemy już, jak narysować linię precyzyjnie, wprowadzając jej współrzędne, jak rysować linię pod kątem, jak dać jej długość i tak dalej. Jakie mamy jeszcze inne możliwości? Kliknijmy polecenie linii, OK. Wstawmy jakiś pierwszy punkt linii i w tym momencie, jak widzimy, podpowiada nam program, co możemy zrobić. Albo podać kąt, gdzie już podawaliśmy, Shift i przecinek podając kąt, albo możemy podać jej długość w tym przy-, przypadku. Podajmy na przykład, a więc zaznaczmy sobie D, kliknijmy pierwszą po prostu literkę tutaj D, Enter i jak widzimy, możemy określić długość. Przypuśćmy, podajmy długość sto pięćdziesiąt. Zatwierdźmy Enterem i widzimy teraz, musimy podać końcowy punkt linii, ale zawsze ona jest o długości sto pięćdziesiąt. Możemy teraz dodatkowo kliknąć w dowolne miejsce, aby zakończyć, lub podać kąt, czyli tak samo Shift, przecinek, przypuśćmy kąt piętnastu stopni, Enter. piętnaście, Enter, OK. Kończymy wprowadzanie polecenia i mamy linię dokładnie narysowaną o długości stu pięćdziesięciu pod kątem piętnastu stopni. Oczywiście wszystko dzieje się w tym układzie współrzędnych X, Y, który jest standardowy. Jak możemy jeszcze wprowadzać nasze elementy? Wciśnijmy jeszcze raz polecenie linii, pierwszy punkt i jak widzimy w tym momencie, aby narysować prostą linię zgodną z osią X-ów albo Y-ów, jest to bardzo uciążliwe, gdyż no, ciężko jest ucelować, aby ona była zgodna z osią. Mamy teraz tryb ortogonalny, który wprowadza nasze elementy właśnie zgodnie z układem współrzędnych. Aby go włączyć, możemy to zrobić w dwa sposoby. Albo skrótem wciskając klawisz F osiem lub wybierając to z polecenia dolnego, mamy tutaj tryb orto, czyli tak zwany tryb ortogonalny. Po zaznaczeniu tej opcji możemy tylko i wyłącznie rysować naszą linię zgodnie z układem współrzędnych. W tym momencie narysowanie na przykład kwadratu o boku pięćdziesiąt jest bardzo proste, gdyż na przykład chcemy, aby ten kwadrat szedł w tą stronę, tutaj do góry i tak dalej. Więc przejeżdżamy, w którą stronę chcemy, aby linia się rysowała. Wpisujemy z klawiatury pięćdziesiąt, potwierdzamy Enterem i tak dalej. Do góry pięćdziesiąt Enter, w kolejną stronę pięćdziesiąt Enter i na dół pięćdziesiąt Enter. Kończymy wprowadzenie polecenia Escape'em, mamy narysowany nasz kwadrat. Usuwanie elementów zawsze jest związane z ich zaznaczeniem oraz wciśnięciem klawisza Delete lub też wybioru z górnej wstążki warstwy usuń, ale to pokażę w kolejnych lekcjach, jak usuwać elementy oraz je przywracać. Najbardziej proste jest po prostu zaznaczyć wszystko, kliknąć klawisz Delete, mamy nasze elementy usunięte. Zapraszam do kolejnych lekcji.